Hej, cześć, witajcie widzowie, z tej strony Miker i witam was w kolejnym odcinku z Five Nights at Freddy's Security Breach. Jesteśmy teraz w magicznej piwnicy, w tym dziwnym miejscu magicznego kurczaka, <clears throat> który ostatnio ciekawie wpadł razem z nami. Stamtąd? Nie wiem. Nie wiem, gdzie ona tu wpadła, jak myśmy tu wpadli, ale mamy jej coś do wzięcia, więc poprosiłbym. Chica Voice Box, okej. O, to jestem Speak No Evil, fajne osiągnięcie. <clears throat> Nie wiem, gdzie jesteśmy. Nie chcę używać zbyt dużo tej latarki, bo jakoś nie mam zamiaru się z nią <clears throat> użerać. Mam nadzieję, że ty się stamtąd nie ruszysz. Nie chce mi się z tobą bawić. Brudno, brzydko. Co to jest za miejsce? Mamy latarkę. Recharge flashlight. <clears throat> Sorry, że tak długo odcinków nie było. Tak jakoś wyszło. Że nie miałem zbytnio czasu ani ochoty. O. <clears throat> Czym ty jesteś? Okej. Okej, no tak. No tak. To coś tu przyjdzie, nie? Co to są za kable? Co tu się dzieje? Interesujące miejsce, muszę przyznać. Tylko mamy generator. Coś tu jest. To ona? To jest ona. Padamy stąd, odpaliłem coś. Lagi. Był przycisk chwilę wcześniej. O. Kładka. Jak mam tu wejść? <clears throat> Rury są. Może po rurach. Mam nadzieję, że ty stamtąd nie przybędziesz. Dziękuję, gro. Co to jest za miejsce? O, save. Mogę? Dziękuję, sobie zasejwuję. Aha. Dobra, mamy save'a. Latarka. Aha, i tu jest drugie takie. Nie jestem pewien, czy chcę tam iść. Nie, nie jestem ani trochę pewien. Ale myślę, że na przypale albo wcale. Kabel tu jest. Mamy ją. Słyszę ją tu. Ale w ogóle ładnie miejsce zrobione. Strasznie mi się podoba ten design. Okej. Mamy drugi generator. Dobrze jestem, nie? Dobrze poszedłem. Chyba tak. Ej, dość szybko robimy tą lokację. Że to strasznie szybko. Zobaczymy, to może jeśli <clears throat> tak szybko zrobimy ten poziom, to nagram jeden odcinek. Mogę nagrać niby dwa odcinki naraz, nie? I to jest też <clears throat> jakaś możliwość. Dwa generatory na 3. Z tego co pamiętam mam. Co to w ogóle jest za miejsce dziwne? Okej. A. Słuchajcie, to jest taktyka. Najpierw flashlight, a potem... Najpierw flashlight, potem save'ik, żeby mieć save'a. Jakie to jest dziwne miejsce. O nie.
O! Mam... O, cześć. Gdzie mam iść? Mam wszystko. Zostaw. Ja mam misję. Jezus, to brzmi, jakby ona była za mną. Ale ma ten dźwięk zniszczony super brzmi. Nie no, Wany. Co to jest za miejsce? Co tu się dzieje? Co to jest? Grow ups only. Kod. To wygląda jak kod binarny. Nie chce mi się teraz na to patrzeć. Dam wam w montażu, co oznacza ten kod binarny. Jeśli to jest kod binarny. Co to za miejsce jest? Co to jest za ołtarz? Mhm. Fajna pizzeria. O, baby. Co? No nie mów, co to jest? To jest baby. Czy to jest Mike? Czy to jest rodzina Aftona? Czy to musi być Afton? A to... <gasps> Bite Victim! Nie ma głowy. Ty. To Dalora jako żona? Poster. Nie no, to musi być to. Co jest? Nie, niemożliwe. Inaczej, możliwent. Ciekawe miejsce, muszę przyznać. Podoba mi się. Ale strasznie szybko udało nam się chyba zrobić. Where am I? O, mamy save'a. I z tego, co widziałem, tam była już Wany. Czyli ona jest w tej grze na dłuższą metę. Bo ona się pojawiła raz w poziomie jednym. Ale tak.
Tak, oprócz tego to... No nie. Znowu to miejsce? Dobra, przemyj się. Czy mnie to zdaszowało? Okej, jestem gdzieś. Gdzieś wyszedłem tu. Nie. Kiedyś nie miałem możliwości tu wyjść, bo nie miałem tego. Pasa. Market for Donation. Tak, jak prosiliście, to są moje notki na temat dzisiejszego oficera szefa. Tak, nie, nie, szefa, czyli wywiadu. Kiedy Vanessa wyglądała eager, nie znaczy bright. A, że na chwilę nie było Vanessy z jakiegoś powodu. Jakiś problem. Nie brzmi jak nasz. Nie trochę. Gdzie ja tu wyjdę? Serio? Serio? Spadamy stąd. Exit. O, cześć Freddy.
Tu było coś o Chice. Zaraz to przeczytamy. Chodź, Freddy. Idziemy. Zostałeś od poprzedniego odcinka. Długo, powiem tak. Długo. Magiczna kapsuła tu jest. Oj, proszę się tego. Chodź. A, miałeś baterię, nie pamiętałem już. Ty się rozładowujesz jak iPhone, więc jakoś nie byłem co do tego pewny. Teraz patrz, jak kliknę tab, to znikasz. Nie, nie znikasz. Dobra, Messengers. Kompaktor. Aha, jak obsługiwać kompaktor, czyli tą miażdżarkę do śmieci. Musisz najpierw ją znaleźć, potem włączyć ją, potem kliknąć przycisk na wiszący A. A, i trzeba się upewnić, że nic nie zostało, że nigdy ani nic nie zostało przed tym. Dobra, gdzie jesteś, Fredziu? Nie wiem nawet, skąd ty lecisz, chłopie. Tak, nie mam przyjechać. Tak, Roxy, zgadzam się z tobą. Chodź, co teraz mamy... Czekaj, ja zobaczę, co teraz mamy zrobić, bo nawet nie czytałem. Chica's Big mamy pełny. Find out how to... Aha, czyli jeszcze upgrade Freddy in Parts and Service albo find out how to decommission Monty. Albo mamy znaleźć sposób, żeby wyłączyć Montiego, albo upgrade'ować Freddy'ego. Upgrade'ować Freddy'ego. No to zrobimy z Freddym pierwsze. Parts and Service było... Parts and Service było pod sceną, z tego co pamiętam. Cześć. Cześć, Roxy. Witam cię. Ale co, bo teraz jakby zmiażdżyłem to, nie? Ona nie powinna istnieć. O co chodzi? I dlaczego tu nie ma tego drugiego kolegi, którego szczerze mówiąc nie chciałbym zobaczyć. Dobra. Chodź, jedziemy. Fajne macie te statuetki, muszę przyznać. A, żeby tu nie było tego znowu. O, ale ty się miażdżysz dziwnie. Ale czy ty pomagasz w ogóle? Bo jakby taci nas próbują zniszczyć, zabić, cokolwiek, a ty im pomagasz. Dziwne trochę. Potem będę jakieś teorie starał się robić po tym temat gry. Ale póki co O nie, magiczna piwnica. Najgorsze miejsce, w jakim byłem. Szczerze miało hype i tak się zastanawiam. Jest taka gra inna. Nazywa się The Joy of Creation i ten poziom w piwnicy wyglądał, jakby był właśnie zgapiony z tamtej gry. To jest taki mega dobry fun game. I tak się aż zapytam, chcielibyście, jeśli ktoś dotąd... O, Nitrogen. Chcielibyście, jeśli ktoś aż do tego momentu doszedł, zobaczyć tą grę może na moim kanale? Cześć, Endo. Bo jakby wiecie, no myślę, że jak skończymy tą grę, to możemy grać w inne, nie?
Welcome to Parts and Service. Please select your desired procedure.
Tak, voiceboxa, bo to mam chyba.
Preparing for upgrade procedure. You may now enter the protective cylinder.
Tak jest, kapitanie.
To access the voice box, we must open Freddy's chest cavity. To unlock the chest cavity, remove Freddy's bow tie.
Jak mam rymu... Jak mam...
Good job. Now remove the chest plate.
Okej. Okej, mam kliknąć. Chestplate'a.
Well done.
Help Wanted mi się przypomniało.
Disconnect the throat wires to continue. It is important that you match the pattern correctly.
To? Tak. To. To. I to. Jest. Aha. I muszę...
Good job. Now connect the throat wires to the replacement voice box.
Tak samo jak wcześniej, czy co? A inaczej. Nie no, nie. Skupić się na tym jest trudno. Szczerze mówiąc, śmiesznie pewnie to się ogląda, ale skupić na tym po kolorkach jest szczerze trudno. No cap. W sensie pomyliłem się ostatnio, mówiąc wam w ogóle, że to będzie...
Welcome to Parts Preparing for Upgrade Procedure. You may now enter the protective cylinder.
Dobra, zaraz o tym powiem. Jest. Dlaczego? Dlaczego co nie trafiłem w bowtie? W muszkę nie trafiłem? Co jest nie tak z tą grą? Co jest? Nie, nie, nie da się. Przecież dobrze kliknąłem. Tak jak miało być. Zielony.
Czerwony, żółty, niebieski, zielony.
Good job. Now connect the throat wires to the replacement voice box.
Czerwony, czerwony, niebieski. Zielony, zielony, niebieski, żółty.
Well done. Return the chest plate and firmly lock it down with the bow tie.
Jak?
Looking spiffy.
Jest?
Commence testing phase.
<laughs> O nie. Czerwony. Co to jest za dźwięk? Co to za dźwięk? Ej, creepy as fuck. Czerwony creepy as fuck. Strasznie, czerwony creepy.
Testing phase complete. Activating safety protocols.
Teraz z kompa mam, nie tak pisało. Wrong computer. No i dobra, nie dokończyłem poprzedniej myśli. Press left mouse button. O, teraz jest zaznaczony left mouse button. Do tego, co było w poprzednim odcinku. Press left mouse button to use Chica's voice box to stun the other. Możemy stunować inne animatroniki. Stunować, czyli jak ktoś nie ogarnia, tak zatrzymywać.
This upgrade, it was Chica's. Please be honest. How did you get it?
When I was in the kitchen earlier, she fell into some sort of garbage smasher.
Is she okay?
Well, she's still functional.
That is a relief. With this new voice box, I should be able to make a vocal pitch that will stun animatronics.
Tu była stacja, tak? Ja do stacji mam iść. <clears throat> Dobra, mam to. Jak on się Find out how to stop Roxy in Roxy Raceway.
I am very glad that you made it to the recharge station, Gregory. Now that I have been upgraded, I should be able to access the Roxy Raceway. I have not been there for a very long time, but perhaps you can find some clues on how to deal with Roxy while you are there.
Dobra, nie dokończę poprzednich myśli, a często zauważyłem, że zapominam. <clears throat> Bołta i fioletowy. Teraz kojarzy mi się z jedną osobą.
No dobra, stunować, czyli tak zatrzymywać, takie, to samo co z pistoletu, czy tam straszyć, odganiać, nie? No i tak, mówiłem w ostatnim odcinku, że zostaną dwa odcinki, pewnie skończymy grę. Dowiedziałem się, że jest 6 zakończeń i teraz pytanie, czy jeśli bym mógł, to bym chciał nawet grę na 100% przejść, choć nie wiem, czy to jest sens, ale jeśli chodzi o lora, chciałbym te 6 zakończeń zrobić, bo jest to duża liczba, nie? Więc możecie napisać, jeśli ktoś chce, czy chcielibyście tyle zakończeń, czy jedno pojedyncze. Myślę też, że w tym miejscu już skończymy grę. W sensie grę. Odcinek. Jest dokładnie godzina, nie wiem, 5 była. I mamy zadanie, jaką mamy misję? Price counter. Find the price counter, ok. To jest niezrobione. Mamy zadanie find out how to stop Roxy in Roxy Raceway. I myślę, że to będzie zakończenie gry. Tak mi się wydaje, no bo choć niby jeszcze jest Monty i to możemy jeszcze dwóch musi zniszczyć. Zobaczymy. Albo no Roxy zatrzymać, no to no. Chyba każdy rozumie, o co chodzi. To jest, tak jak mówiłem, tyle jak na ten odcinek. Dziękuję wam za oglądanie. Trzymajcie się do następnego. Postaram się nagrać zakończenie jak najszybciej. Trzymajcie się, cześć!